Gościem jest Karina Abraham. Karina pracuje metodą C M V. Jest to wielopoziomowe uzdrawianie. Karina, powiedz coś o tym.
Metoda C M F to jest metoda, którą opracowałam, to jest moja autorska metoda, którą opracowałam, gdzie używam wielu różnych metod, żeby poprawić jakby jakość życia klienta. Klient przychodzi do mnie z jakimś problemem i nie zawsze używam hipnozy regresyjnej, żeby ten problem naprawić. Czasami ten problem tkwi zupełnie gdzie indziej. Nie tylko jakby hipnoza regresyjna jest do tego, żeby poruszać się w czasie z problemem klienta. Czyli na przykład jeżeli ja mogę coś w tym życiu, coś się wydarzyło u klienta w dzieciństwie i mogę zmienić to jakby na poziomie regresji, to robię to oczywiście. Jeśli ten problem polega na tym, że problem pojawił się w innym wcieleniu, we wcześniejszym, to oczywiście dokonuję tej zmiany, ale jest to również hipnoza regresyjna, która idzie pomiędzy wcieleniami, czyli idziemy i do góry, i schodzimy w dół, i wychodzimy do góry, i schodzimy w dół, i też naprawiamy to pomiędzy wcieleniami. Ale C M F generalnie łączy wiele metod w sobie, czyli to jest hipnoza regresyjna, którą też używam, ale również na przykład używam medycyny kwantowej bardzo często. Używam na przykład ustawień Hellingera w trakcie pracy metodą C M F, czasami szamanizmu, jeśli jest to potrzebne. Jakby problem klienta, ja już się nauczyłam tego od wielu lat, że jeśli ktoś ma problem jakiś, to jest to nie tylko problem jeden po jednej stronie, ale jest on wielopoziomowy. Co oznacza, że jeżeli ja przychodzę tutaj na ziemię, jako rodzę się jako człowiek, Karina Abraham, to oprócz tego, że na przykład u mnie, w moim rodzie jest rodowy problem, który ja zabieram ze sobą w pamięci komórkowej przy narodzinach, to muszę przyjść z pewnego innego punktu pułapu moich wcieleń, który również zawiera podobny problem. I nie wystarczy, że ja usunę ten problem we wcieleniach, cofając się hipnozą regresyjną, bo to jest cały czas za mało, ponieważ w mojej pamięci komórkowej jest zapis moich pradziadków, którzy niosą w sobie dokładnie ten sam problem. I biorąc pod uwagę jeden problem klienta, ja idę wielokrotnie w sesjach, czego nie pokazuję na filmach YouTube, idę wielokrotnie w sesjach po różnych problemach, czyli jakby po różnych, w różnych miejscach zapisany jest ten jeden, jeden problem.
Oprócz tego jest to również usuwanie tak zwanego oprogramowania, bo każdy człowiek, ludzie to nazywają różnie, traumami zdań, tak? Ja to nazywam oprogramowaniem, bo dla mnie to jest takie najprostsze, jakby, żeby można było to określić, czyli mam w sobie jakiś program i to jest również program, którego ja wyuczyłam się może w tym życiu. To są również na przykład traumy biograficzne tak zwane, które przynależą się do mojego teraźniejszego życia. Są traumy społeczne na przykład. W społeczeństwie mówi się na przykład, nie wiem, szewc bez butów chodzi. Każdy w podświadomości ma uaktywniony program społeczny. Jeżeli na przykład mam ten program uaktywniony społeczny, że szewc bez butów chodzi, to jakby całe moje życie w taki sposób wygląda, że mogę pomagać wielu ludziom naokoło, a sama sobie nie potrafię pomóc. No bo jakby ten program u mnie jest aktywny i on działa, funkcjonuje, tak? Więc jakby problem jest dość złożony u ludzi. To nie jest tak, że ja mogę zrobić ustawienia, na przykład Hellingera i to wystarczy. No okej, będzie różnica, ludzie będą czuli tą różnicę, ale tam jeszcze jest. Ja po prostu chodzę tak wieloma poziomami.
A do przodu na przykład robisz hipnozę też?
Tak, hmm. Trzeba pamiętać o tym, nie wiem na ile, że tak naprawdę czas nie istnieje. Wszystko jest jakby już zapisane, tak? Czyli wszystko się już odbyło i wszystko już było i wszystko to jest w danym jednym momencie. <laughs> Więc to trzeba zrozumieć. Czyli to mogłabym porównać jak na przykład grę komputerową, która jest już nagrana, ona ma cały zapis. To, że ja później biorę tą grę, wrzucam jakby do, do komputera i zaczynam grać i idę na przykład w prawo jakąś tam, jakąś tam osobą, którą jestem, to nie znaczy, że to pójście w lewo nie istnieje, bo istnieją oba zapisy, tak? Więc jakby y, wszystko to już się zdarzyło i wszystko to już jest.
A chciałam Ci się pytać, bo tu jeszcze tam czytałam o Tobie Family Coaching w zakresie terapii systemowej rodzin i obciążeń rodowych Berta Hellingera. To co to oznacza, Berta?
To są ustawienia Hellingera.
No ale co szerzej o tym mogłabyś, Karina, powiedzieć?
Ale o ustawieniach generalnie?
Tak.
Generalnie ustawienia to jest fajna metoda, którą wielu ludzi dzisiaj pracuje tą metodą i ona w jakimś stopniu oczywiście ludziom pomaga, w zależności od terapeuty, który do tego podchodzi, bo tam również jest to dość jakby rozbudowany temat. Jeśli ktoś y, uważa wystarczająco, widzi wystarczająco w trakcie ustawień, czy jak robi ustawienie z ludźmi i jest jasnowidzem y, i potrafi to robić, to jest to fajna metoda, którą można pracować, ale mogłabym tą metodą pracować, ponieważ mam certyfikat ukończenia, jednak dla mnie to jest cały czas wszystko za mało, bo tak jak powiedziałam, samo ustawienie w sobie dla mnie nie, zmniej, nie wyklucza całkowicie problemu, może tak, tak? Więc jakby Ja nie jestem profesjonalistą z ustawień, w sensie ja ich nie robię po prostu, tak? Ja zobaczyłam tą metodę, nauczyłam się jej, wiem, jak ona działa, przyglądnęłam jej się, wiem, czego w niej brakuje w Europie, co nie zostało przyniesione jakby do Europy. Natomiast yy, używam również ustawień Hellingera w trakcie moich, yy, w trakcie mojej metody, tak? Bo czasami stawiam klientów w polu i poprzez to, w jaki sposób na przykład w rodzinie ludzie się ustawiają w stosunku do siebie w polu, to wiem, jakie mają, jakie mają y, współdziałanie w, dany, w, danym, w danej rodzinie, tak? Więc robię czasami też y, ustawienia Hellingera w trakcie metody C M F. <laughs> Używam tego po prostu jako kolejnego narzędzia.
A jesteś też nauczycielem duchowym.
Tak, myślę, że jestem nauczycielem duchowym. Mam masę uczniów, przychodzą do mnie na warsztaty, robię Akademię C M F. Chciałabym, żeby pracowali ludzie tą metodą i żeby ją poznali. Natomiast metodę C M F trzeba bardzo mocno się nauczyć i naprawdę trzeba mocne postanowienie mieć. To nie jest tak, że ja sobie pójdę i teraz będę super wszystko robić. Tam jest taka masa informacji z wielu stron. Trzeba wiele, naprawdę wiele informacji pobrać i naprawdę usiąść i się tego nauczyć, żeby być w tym dobrym, tak? Trzeba nauczyć się komunikować z polem, bo ja jak wchodzę na sesję na przykład i ty przychodzisz do mnie z jakimś problemem, to ja jestem w twoim polu jakby i to, co z twojego pola do mnie przychodzi, to ja to po prostu biorę jak narzędzia, tak? Czyli biorę to, biorę to. To trzeba umieć robić, tego trzeba się nauczyć. My oczywiście na warsztatach robimy praktyki, praktykujemy pewne rzeczy, no ale jest tego naprawdę bardzo dużo wiedzy, bo tam przychodzi psychobiologia, gdzie musisz się tego naprawdę nauczyć. Już nie mówię o, o samych tam problemach zdrowotnych, czyli skąd się bierze dany problem, bo to każdy może przeczytać dzisiaj tak naprawdę na internecie. Wystarczy wpisać totalna biologia, na przykład, nie wiem, rak trzustki. Ale to nie wystarczy jeszcze, trzeba umieć to jakby usuwać, tak? Więc jest masa tych informacji, masa nauki. Chciałabym, żeby ludzie pracowali tą metodą, ponieważ no, jest bardzo skuteczna, bo mam dziewięćdziesiąt pięć procent jakby ludzi, którzy, u których jest skuteczność potwierdzona tej metody. To jest bardzo dużo, uważam.
Bo ty jeszcze jesteś certyfikowanym egzorcystą świeckim. To co, wypędzasz tam duchy, czy co?
Kiedyś pracowałam jako egzorcysta wiele lat. Tak, robimy również takie rzeczy, czyli jakby ta metoda C M F obejmuje również zakres tak zwanych egzorcyzmów, oczyszczania w świecie energii, stąd ten pierwszy moduł na warsztatach. Ludzie muszą nauczyć się i odprowadzać umarłych. Bardzo często w trakcie sesji na przykład, tak jak mówiłam, ktoś na przykład ma, nie wiem, jest Dajmy na to, nie wiem, nie mam energii, tak? Opadam z energii, z sił, nie mam siły nawet wstać z łóżka, już jest tak źle. I to jest znowu na wielu. Jeżeli wchodzimy do kogoś i widzimy jakąś istotę na przykład, która pobiera od tego kogoś energię, nie wiem, czy to umarły, czy jakaś istota demoniczna, no trzeba się też nauczyć jako egzorcysta z tą istotą się porozumieć i zrobić coś, co po prostu... I to są jakiegoś rodzaju egzorcyzmy. Kiedyś pracowałam tylko jako egzorcysta, natomiast zauważyłam, że ludzie, nawet robiąc im sesję jako egzorcysta, czy oczyszczałam ich z powodzeniem, po jakimś czasie ludzie popełniali dokładnie te same błędy. Czyli na przykład, nie wiem, ktoś poszedł sobie na jakiś warsztat, nie wiem, oglądał sobie coś, jakieś, jakąś medytację na YouTubie i coś się podłączyło. Ja to robiłam, czyściłam i było świetnie przez parę miesięcy, ale ktoś popełniał dokładnie ten sam błąd. I znowu okazywało się, że same egzorcyzmy w sobie nie są wystarczającą metodą do tego, żeby to się już nie powtarzało, żeby nie było powtarzalności. Ponieważ na przykład wewnątrz komórki okazuje się, że człowiek na przykład ma masę pasożytów, których trzeba się pozbyć, żeby to zaczęło funkcjonować, tak? Więc jakby stąd, stąd w ogóle pomysł na tą metodę, tak?
Tu ma problemy w relacjach partnerskich i społecznych, naprawa relacji rodzinnych, Karina, no, że tam pomaga.
Tak. Rodzina to jest twór. My nie bez przyczyny rodzimy się w danej rodzinie, my nie bez przyczyny trafiamy na takiego, a nie innego partnera. Wszystko jest ze sobą bardzo mocno powiązane, tak? Dlaczego ja wybieram takiego partnera? No właśnie, zazwyczaj problem w wyborze partnera leży w rodzinie, tak? Czyli zazwyczaj jest to albo przedstawiciel mamy, albo przedstawiciel taty, coś nieuświadomione wewnątrz mnie. Wszyscy ludzie, którzy nas otaczają, każdy człowiek, jeżeli on w emocjach u mnie siedzi, bo to nie chodzi o to, że ja go widzę, że on jest jakiś i jeżeli ja czuję z tym zupełny luz, to jest obojętne, ale jeżeli cokolwiek drga we mnie, na przykład mój partner, który mnie denerwuje, to zawsze oznacza, że to jest tylko lustro moje. Czyli to jest tak, to jest bardzo mocno powiązane. On zazwyczaj jest reprezentantem któregoś z moich rodziców. Na przykład mamę, co nie zawsze w mamie mam e, uświadomione, co mnie u niej denerwuje. To partner przychodzi mi pokazać, co mam nieprzerobione w sobie, tak? On, partner tak naprawdę nie denerwuje mnie, ja nie krzyczę na partnera, ja krzyczę na moich, na nieuświadomione e, traumy bądź nieuświadomione żale do moich rodziców. Zazwyczaj partner jest przedstawicielem jednego z nich. Później, idąc dalej, jeżeli ja mam problem nieuświadomiony u mojej mamy, bądź żal do niej, albo chciałabym jej wykrzyczeć, że coś mnie tam w dzieciństwie denerwowało, o czym mogę nawet dzisiaj nie pamiętać, to ja krzyczę na mojego partnera, tak? To jest krzyk tak naprawdę nie do niego. I my często tak, całe społeczeństwa tak funkcjonują. I w momencie, kiedy ty usuwasz, czyli idziesz do tego dzieciństwa, albo stosujemy oczyszczanie z tego bólu, z żalu, ludzie to trzymają bardzo mocno, głęboko w sobie, bardzo często nieuświadomione. Jak ty to wyrzucisz, to nagle okazuje się, że ty nie potrzebujesz tego krzyku więcej w stosunku do tego partnera. Wszystko się nagle zmienia, tak? Zdajesz sobie sprawę z tego, że to on przychodzi, choćby nie wiem, jak mocno cię krzywdził do tego, żeby pokazać ci, słuchaj, to masz jeszcze do zrobienia, tego jeszcze nie zrobiłaś, tak? Kiedy to zrobisz, nagle sytuacja się zmienia, tak?
Bo też pomagasz ludziom w finansach, blokady w dostępie do pieniędzy, brak płynności finansowej.
Tak, finanse głównie leżą na przekonaniach, czyli na programach. Bardzo często w rodach są, my, u nas jest biednie, na przykład są programy rodowe, które nam skrzętnie blokują dostęp do przypływu pieniędzy. I zazwyczaj, jeśli chodzi o pieniądze, to jest to niedowartościowanie, ja nie zasługuję na niezasługiwaniu bardzo często, albo jest to program rodowy, u nas w rodzinie nie ma pieniędzy. Ale zdarza się również, że idziemy w regresji gdzieś do tyłu, do jakiegoś wcielenia, gdzie ktoś na przykład sam przeklął własny majątek, co oznacza, że okej, dzisiaj już wiem, to, że jestem bogaty, to jest nie wszystko, to nie dało mi szczęścia, ja tego to już więcej nie chcę. I cak, zapisane, tak? Ponieważ wszystko zapisane w podświadomości. My jesteśmy skarbnicą wiedzy naszej własnej, naszej własnej ścieżki, więc y, różnie to bywa.
Bo też Karina, tam widziałam na YouTube, masz jakiegoś maga, co tam się z ojcem Pio kontaktował.
Tak, mamy kontakty z różnymi istotami. Nie są to tylko święci, czy jakieś osoby, na przykład Joszua był również u nas, to już w takich podróżach bardziej, ale zdarza nam się bardzo często. Dzisiaj takie czasy, wydaje mi się, na planecie Ziemia przyszły. Masa ludzi jest, która przyszła dzisiaj na Ziemię pomagać innym, wznosić jakby tą Ziemię trochę w energiach, więc mamy często kontakty z istotami, które są tak zwane opiekuńcze do kogoś, tak? Poprzez opiekuńcze istoty możesz zobaczyć na przykład, jakie masz na to wcielenie plan, tak? Bo bardzo dużo ludzi czuje taką wewnętrzną potrzebę pomagania, ale nie do końca wie, w jaki sposób to zrobić i gdzie się udać o tą pomoc, tak? To wzmocnienie takie energetyczne. No i często tak jest, że te istoty nam mówią, przychodzą klienci, którzy pytają, Pani Karino, ja mam po prostu takie wewnętrzną potrzebę pomagania, ale ja nie wiem, co ja mam robić w życiu, co, jaka jest ta ścieżka, tak? Co ja mam robić, czym ja się mam zajmować? Wielu ludzi jest pogubionych, tak? Zwłaszcza dzisiaj w internecie. Więc jakby pokazujemy też tą ścieżkę i również robimy tak, bo ja często używam również alchemii, że stawiam kogoś na tą ścieżkę spełnienia i ta ścieżka się otwiera dla niego, tak?
A ty, Karina, jesteś jasnowidzem?
Tak, ja jestem jasnowidząca, jasno słysząca, tak, ja posiadam wszystko, natomiast lubię pracować z Maćkiem. On jest moimi oczami, ja mam swój intelekt i to jest idealny zespół jakby, tak, czyli ja go zostawiam. Bardzo często w trakcie sesji zdarza mi się e, widzieć wiele rzeczy, tak, w polu mi się wiele rzeczy pokazuje i też idę po tym, więc ta osoba, która prowadzi telepatę, tak naprawdę powinna mieć możliwości jasnowidzenia, bo mi się w polu też pokazują różne rzeczy, więc ja wiem, którymi ścieżkami się udać w trakcie sesji, tak? No bo objawia mi się to, jakby widzę kobietę w ciąży, na przykład mamę klienta, to wiem, że tam leży problem, że leży problem jakby w okresie P C, czyli muszę dotknąć psychobiologii, tak? Natomiast jeśli na przykład widzę, czasami pojawia mi się w polu jakiś szaman albo jakieś szamańskie takie istoty, no to idę w tym kierunku, tak? To też są takie moje <laughs> kierunki w trakcie sesji.
A ty słuchaj, Karina, ty po dacie urodzenia, czy jak na mnie patrzysz, to już wiesz, z kim rozmawiasz?
Nie.
I...
Pierwsze co, w ogóle nigdy tego nie robię i w ogóle to, oduczyłam się tego już dawno temu, żeby wchodzić w ogóle w cudze pole bez prośby i bez, bez pozwolenia. Nie robię takich rzeczy. Robię tylko to wtedy, kiedy ktoś puka do moich drzwi i mówi, bardzo cię proszę, zrób to. Największym błędem jest wchodzenie w czyjąś, wiesz, to musiał, ludzie z ego to robią tak naprawdę, czyli co ja robię, żeby ci pokazać, jaka jestem wielka, to wchodzę do ciebie, żeby ci powiedzieć co, ale to wynika z mojego ego, to nie z twojej potrzeby jest, tak? Jeśli ty do mnie przyjdziesz i powiesz, słuchaj Karina, wiesz co, ja potrzebuję tego po prostu, to wtedy mi się otwierają te drzwi i ja mam prawo tam wejść. Tak to nie chodzę nigdzie, ani do nikogo, bez jego wewnętrznej i, i oficjalnej zgody na to, tak? Nie robię takich rzeczy, bo nie, nie mam potrzeby nawet.
To, no to ja ci teraz pozwalam, wejdź, no zrób na wizji.
Ale co mam zrobić?
I na przykład y, tamte wcielenia przeszłe moje, weszłabyś ty?
Wiesz co, nie robię takich rzeczy, bo wiesz, o co chodzi, musiałabym po prostu wejść w jakiś stan medytacyjny. Teraz jesteśmy w rozmowie, więc jakby staram się skupić i złożyć mój intelekt jakby do, do, wiesz, najlepiej pracuje mi się z telepatą, tak? To jest moje, telepata jest moim narzędziem. To jest moment, kiedy ja wchodzę na sesję, kiedy ja wiem, że o siedemnastej siadamy na sesję, ja wchodzę w pole, to jest wszystko przygotowane. To nie jest tak, że ja sobie, a to ja sobie teraz do ciebie wejdę, tak? I sobie tam popatrzę, poszukam. Przygotowujemy się do sesji, mamy z tymi klientami te sesje, to jest dla nich, to nie jest takie, wiesz, poza tym musisz mieć jakieś pytanie, jakiś problem, tak? Czyli to nie jest tak, a wejdź teraz popatrz, czy ja byłam księżniczką, czy kopciuszkiem. Bo ludzie zazwyczaj robią hipnozę regresyjną, co, co nie jest, uważam, dobrym sposobem, nie jest dobrym w ogóle miejscem w, w życiu na ciekawość, tak? Mój tatuś zawsze mówił, ciekawość, dziecko to pierwszy stopień do piekła i absolutnie się nie mylił. Z ciekawości ludzie dzisiaj chodzą szukać, pytają się na regresji, to kim ja byłem w ostatnim wcieleniu? A ja mówię, mleczarzem.
Jak to mleczarzem? A on myślał, że był, nie wiem, kimkolwiek, tak, wielkim jakimś kimś. Przecież to w ogóle w regresji nie o to chodzi. Hipnoza generalnie nie powinna być używana w takim kierunku. To jest stricte terapia, tak? Każdy człowiek, który ma jakiś problem, powinien iść i zrobić sobie hipnozę regresyjną. Nie z ciekawości, a z problemu, jaki posiadam. Przynajmniej ja stosuję hipnozę regresyjną, czy moją metodę C M F do uzdrawiania przede wszystkim, tak? A jak ktoś sobie chce chodzić, tam proszę, wierz mi, Bogusia, w samego poszukiwania tego, kim byłem, albo nie wiem, zaglądania sobie, albo patrzenia, robią się uszkodzenia na poziomie komórki zupełnie niepotrzebne, tak? Zupełnie niepotrzebne, bo to są też uszkodzenia komórkowe. Pod błoną komórkową jest siatka wcieleń, czyli jest błona komórkowa i pod spodem siatka wcieleń. My mamy kryształki świadomości w komórce macierzystej. W momencie, kiedy ja sobie idę zobaczyć, zdarzyć się może, że ten kryształek świadomości w tej siatce wcieleń utknie. To oznacza, że wszystkie sytuacje z danego wcielenia później mogą mieć wpływ na moje życie. I to wcale nie zawsze pozytywne. Czyli bycie księżniczką, że tak powiem, w jakimś zamku wcale nie oznacza, że poprzez samą ciekawość nie uruchomią mi się traumy z tamtego wcielenia. Ja odradzam ludziom ciekawości. Chciałabym, żeby ludzie traktowali hipnozę w ogóle bardzo tak e, poważniej, a nie jako zabawę. Wydaje mi się, że hipnoza jest takim narzędziem, w którym można dokonać wszelkich zmian. I naprawdę trzeba mocno uważać i być uważnym, co się robi tak naprawdę, tak? To nie jest tak, że ja sobie teraz zaglądnę i wszystko będzie dobrze, bo naprawdę może się pouruchamiać wiele rzeczy, tak? Trzeba być tego świadomym. To nie jest zabawa.
A posłuchaj, a co byś na koniec chciała widzom powiedzieć?
Hmm. Co bym chciała powiedzieć? Hmm. Zapraszam Was wszystkich do mnie, na warsztaty oczywiście, na naukę. Masa informacji na tych warsztatach jest. Naprawdę można poszerzyć świadomość na wielu poziomach. Można zobaczyć, jak jest zbudowane tak naprawdę wszystko. Zapraszam Was również na sesję. Mamy dużą skuteczność i bardzo się z tego powodu cieszę. Także generalnie fajne czasy przyszły dzisiaj, bo dzisiaj przyszły czasy eksploracji tych rzeczy sprzed tysięcy lat, które gdzieś przez parę tysięcy lat zostały gdzieś zablokowane. Dzisiaj to wszystko się odblokowuje i to jest fajne. Natomiast y, chciałabym, żeby ludzie bardziej uważali, że dzisiaj ezoteryczny świat i świat ten, który wielu ludzi dotyka, muszą ludzie pamiętać również, że on jest tak samo bezpieczny, jak i niebezpieczny, czyli każdy ruch tak naprawdę w energetyce może zanieść, może nieść ze sobą konsekwencje, tak? I to trzeba pamiętać naprawdę. Naprawdę każdy ruch. Ludzie myślą, że jak tego Wiesz, to jest takie porównanie, jak ja wiem, jak na świecie trzy D tutaj funkcjonować i jak wyjdę na ulicę i będzie jechał samochód, to ja wiem, że ten samochód jak we mnie uderzy, to mnie zabije. I to stuprocentowo mój umysł wie. Natomiast ludzie podchodzą trochę do tych spraw energetycznych z taką lekkością mocną, tak? Myślą, że to, co nie dotykają, tak jak ten stół, to to tak nie do końca może jest bez, niebez, bez, niebezpieczne, tak? Wchodzą na filmy na YouTube, wchodzą na medytację, gdzieś tam podróżują, nie wiedzą, co się dzieje, nie mają uważności i potem ten świat się nagle załamuje, tak? Więc bardzo, ja życzę wszystkim więcej uważności po prostu i zanim coś zrobisz, zanim coś powiesz, po prostu zastanów się. <laughs> Może dwa razy. <laughs>
A ja Tobie dziękuję za przyjęcie mojego zaproszenia na mój kanał i zapraszam jeszcze raz za parę miesięcy, może jeszcze porozmawiamy o czymś.
Pozdrawiam. Okej. Super.
I życzę Ci wesołych świąt.
Okej. Ja również życzę wszystkim wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Oby był lepszy od poprzedniego.
No, ja też. No.
<laughs>
Dziękuję jeszcze raz.
No, pa, pa.